Co znaczy być prawdziwym facetem w dzisiejszych czasach? Zapytaliśmy czterech znanych mężczyzn, którzy odpowiedzieli nam na naprawdę trudne pytanie.
Ja myślę, że nie trudno być mężczyzną, trzeba być po prostu sobą. No, jeżeli ktoś yy, chce być sobą, to jest, jest mężczyzną, to nim jest.
Czyli <laughs> być bohaterem, e, być odważnym.
Mężczyzna musi być prawdziwy, mówić prawdę, czuć, co to jest prawda, gdzie jest fałsz.
Ma pewne swoje określone zasady, trzyma się tych zasad.
Pełna odpowiedzialność za córkę w moim przypadku. To jest, to jest kojarzenie z prawdziwym facetem. Mężczyźni się wstydzą odkryć.
Prawdziwy bokser, człowiek, facet, jak najbardziej tak. No, wydaje mi się, że nieokazywanie uczuć jest to też yy, błędną cechą.
Ja pamiętam, jak na pustyni, kiedy wszystko było stracone, kiedy wydawało się, że to już jest koniec, leciały nam łzy. I Jean-Marca, mojego przyjaciela, mojego pilota, którego znam i wiem, że to jest twardy facet, naprawdę z, z kamienia można powiedzieć, i miał łzy w oczach i ja razem z nim płakałem.
Są na przykład badania, które mówią, że mężczyźni podobno mają problem z płaczem, bo testosteron im nie pozwala. E, no ale jednak to się czasem zdarza, szczególnie w jakichś tragicznych sytuacjach. Jak byłem chłopcem, to byłem chłopcem i czułem się jak chłopiec, natomiast jak pojawia się rodzina, to wtedy no, jest gdzieś ta odpowiedzialność, musisz się stać bardziej właśnie męski, bardziej odpowiedzialny.
To nie jest tak, że zrobiłem coś i teraz jestem mężczyzną. Nie, mężczyzną się jest poprzez zdobywanie jakichś kolejnych doświadczeń życiowych.
W jakimś dłuższym okresie byciu w związku dopiero zrozumiałem, co to, co to oznacza być tak jakby prawdziwym facetem też. No, byłem, byłem z dziewczyną, ale robiłem różne głupie rzeczy.
Nie mam wątpliwości, że córka mi wystawi największe świadectwo za to, yy, czy byłem, czy nie byłem dobrym ojcem, mężczyzną. Bo ojciec, no, kojarzy mi się, proszę wybaczyć, ale tylko z męskością.